Cześć Miriam.
Cześć.
Powiedz mi, gdzie ty dzisiaj byłaś pierwszy raz?
W mojej klasie.
W klasie? Gdzie? W szkole, tak?
Aha.
A jak było w twojej szkole? Opowiedz. Świetnie, no to...
Robiłam kolorowe kolony.
Koronę.
Kolonę kolorową, ale tylko dwa.
Dwie tylko. I co jeszcze?
Tylko błyszczącym kolorem robiłam.
A bawiłaś się też na dworzu dzisiaj?
Mhm.
Tak.
Mhm. A mogę zobaczyć zdjęcia?
I jeszcze nakręcimy, to ci pokażę, dobra? A powiedz mi, Miriam, a jadłaś w szkole lunch?
Mhm.
A z czego jadłaś lunch?
A serwetki.
Serwetki. Z swojego nowego lunchboxu, tak?
Aha.
Mhm. I wszystkie dzieci jadły?
Mhm.
A gdzie jadły dzieci?
W dużej klasie.
Tak, wszystkie dzieci tam siedziały?
Mhm.
Miriam?
Co?
Tak?
Aha.
A powiedz mi, a jak dzieci wszystkie były ubrane? Jaki jest szkolny strój?
Tak jak ja mam.
Taka bluza, tak? Czerwona.
Mhm.
I co jeszcze?
Na tej bluzie było drzewko, a te stoły były takie, takie długie, aż do ścian.
Te w jadalni?
Aha.
Tam, gdzie lunch jadłaś, takie były długie?
Aha.
Mhm.
O takie. Długie, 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 długie.
To dużo dzieci się tam zmieściło chyba, co?
Bardzo dużo.
Tak? A powiedz mi, Miriam, a masz jakieś koleżanki i kolegów w szkole, w nowej klasie? A jak się nazywają?
Saleja.
Salia. I kto jeszcze?
Joshua.
Joshua. Kto jeszcze?
Adam.
Tak.
Dawid.
I kto jeszcze?
A, już nie pamiętam i ja.
I ty. I bawiłaś się z nimi dzisiaj?
Mhm.
A uczyliście się czegoś dzisiaj w szkole?
Uczyliśmy się nowej piosenki.
Tak? A pamiętasz ją?
A, już nie pamiętam.
A o czym ta piosenka?
O, całej nie pamiętam, więc to jest o kaczkach. Po całej o kaczkach nie pamiętam.
Aha. A uczyliście się coś pisać albo rysować?
O, o, o.
Co?
Idę zobaczyć na pod...
Przynieś mi rysunki.
Uczyliście się coś pisać albo rysować? Zaraz ci przyniosę. Co? Jakieś literki się uczyliście pisać?
Ja się nie uczyłam.
Ty jeszcze nie?
A.
Mhm. No to pewnie niedługo będziecie się uczyć, nie? A musiałaś rano wstać dzisiaj, nie?
Aha.
No. I co jeszcze? Chcesz coś powiedzieć jeszcze? O, fikołek prawie wyszedł. <laughs>
Aha.
No dobra, to powiedz papa.
Papa.
See you.
See you.